Upadek z dużej wysokości oznacza tylko jedno – śmierć. To najbardziej przerażające, co może spotkać zwierzęta podczas ich wędrówek po dziczy. Nie będziemy się długo rozwodzić wstępem. Zaczynajmy dzisiejsze wideo. W tej niezwykłej scenie owce wspięły się z trudem na strome zbocze góry. Razem z nimi wspinał się pewien mężczyzna. Nie wiemy, jaki był jego cel, być może po prostu miłość do tego wyzwania. Jednak skupmy się na owcach, a nie na człowieku. Dwie z nich próbowały zejść w dół, wracając tą samą drogą, ale napotkały ślepy zaułek. Kontynuowanie dalej było niemożliwe. Jak wiadomo, owce potrafią być odważne. Jedna z nich postanowiła zrobić pierwszy krok i skoczyła w dół. Widok był dramatyczny. Zwierzę spadało, koziołkując głową w dół przez wiele metrów. Najbardziej szokujące było to, że owca wylądowała na nogach, jakby nic się nie stało. Człowiek w podobnej sytuacji z pewnością połamałby wszystkie kości. Druga owca, która została na górze, najwyraźniej nie miała odwagi podjąć takiego ryzyka i pozostała na szczycie. Ten niedźwiedź wspiął się wysoko na drzewo w poszukiwaniu czegokolwiek do jedzenia, podczas gdy jego brat na dole zajadał się trawą. Jeśli nie wiedzieliście, niedźwiedzie jedzą także rośliny, a nie tylko mięso. Wszystko to zawdzięczają swojej niezwykle zróżnicowanej diecie. Niedźwiedź wspiął się na sam czubek drzewa, ale zejście wcale nie było takie łatwe. Wspinaczka w górę to zupełnie coś innego niż zejście w dół. W zabawnej, ale jednocześnie dość bolesnej scenie niedźwiedź spadł prosto na ziemię. Co zaskakujące, upadek wcale mu nie zaszkodził. Wstał na nogi, jakby nic się nie stało i spokojnie kontynuował swoje życie. Naprawdę niezwykła siła tych stworzeń. Ten niedźwiedź pojawił się w pewnym osiedlu i zamiast szukać jedzenia, wspiął się na wysokie drzewo, prawdopodobnie z czystej ciekawości. Na miejsce wezwano specjalistów, którzy mieli pomóc zwierzęciu zejść na dół. Jednak wspinanie się po drzewie i ściągnięcie tak dużego zwierzęcia to trudne zadanie. Dlatego opracowano inny plan. Pod drzewem ustawiono trampolinę i właśnie to zadziałało. Kiedy niedźwiedź spadł, wylądował na trampolinie, a następnie na ziemi. Niestety, upadek i tak był dla niego bolesny. Przez chwilę leżał nieruchomo, lecz później wstał i okazało się, że jego stan jest stabilny. Został następnie przewieziony do ośrodka, przebadany, a potem wypuszczony z powrotem do lasu albo w inne bezpieczne miejsce. W każdym razie akcja ratunkowa zakończyła się sukcesem. Lampart śnieżny to jedno z nielicznych zwierząt, które niemal w ogóle nie odczuwają skutków upadków.
Jest w tym naprawdę doświadczony, żyje w górach, więc nie dziwi fakt, że potrafi poruszać się po ich stromych krawędziach z niezwykłą ostrożnością i równowagą. W pewnym momencie doszedł do miejsca, gdzie musiał skoczyć, aby znaleźć się w bezpieczniejszym punkcie i zejść w bardziej kontrolowany sposób. Nagle skoczył, lecz nie udało mu się dobrze zaczepić i spadł z ogromnej wysokości. Szokujące było to, że nic mu się nie stało. Wylądował na łapach i ruszył dalej, jakby jedynie potknął się o mały kamień. Co za niezwykła istota, jakie to kości i jaka elastyczność, które pozwalają mu przetrwać takie upadki. Marzyłbym o posiadaniu takiego zwierzęcia. Żadne zwierzę nie dorównuje owcom górskim w sztuce wspinaczki i ostrożności. Tutaj dwie z nich były ścigane przez wygłodniałego niedźwiedzia, który od dawna nic nie jadł i uparł się, że złapie jedną z nich. Niezależnie od ryzyka. Niedźwiedź nie przestawał ich gonić, nie okazując ani chwili wytchnienia. Owce jednak były niezwykle sprytne. Wiedziały, gdzie się kierować, aby uciec przed drapieżnikiem, licząc na to, że ten w końcu się podda. Ale ten niedźwiedź nie należał do takich. W pewnej chwili dwie owce dotarły do miejsca, do którego niedźwiedź miał ogromne trudności, by się dostać. Zatrzymał się i zastanawiał, co może zrobić. Niestety podjął głupią decyzję, próbując zejść w ich stronę. I nagle runął w dół z wysokości, którą można nazwać śmiertelną. Niestety niedźwiedź zginął w wyniku obrażeń odniesionych podczas upadku. Powinien był zrezygnować z tej ofiary. Nawet głód nie usprawiedliwia ryzyka życia. Zjedzenie trawy czy czegokolwiek innego dającego energię byłoby lepsze niż śmierć w tak tragiczny sposób. Niewiarygodne. Kozice górskie skaczące z wysokości pięćdziesięciu metrów. Uwierz lub nie, to naprawdę się dzieje. Właśnie w taki sposób kozice górskie schodzą ze stromych klifów. To nagranie powstało wiele lat temu i mimo słabej jakości obrazu zdecydowanie warto je obejrzeć. Kiedy kozice nie mają bezpiecznej ścieżki zejścia, po prostu skaczą z jednej skały na drugą, niczym wojownicy ninja z filmu akcji. Trudno uwierzyć, że to tylko dzikie zwierzęta, ale jaki jest sekret tej niesamowitej umiejętności? Posiadają specjalne racice podzielone na dwie części, twardą krawędź do chwytania skał i miękką poduszkę wewnątrz, która działa jak amortyzator. Mają lekkie ciało, mocne mięśnie i doskonałe poczucie równowagi, co pozwala im lądować nawet po ogromnych skokach. Potrafią poruszać się po wąskich krawędziach gór tak, jakby chodzili po szerokiej drodze. Naprawdę niezwykłe stworzenia. Natura nigdy nie przestaje nas zadziwiać.
Na krawędzi stromego urwiska lampart śnieżny rzucił się na swoją ofiarę, koziorożca górskiego. Chwycił go potężnymi pazurami i trzymał z całej siły. Scena była pełna napięcia. Koziorożec walczył o życie, próbując wyrwać się z uścisku drapieżnika. Każda sekunda była decydująca. Lampart używał swojej wagi i siły, aby utrzymać zdobycz, podczas gdy koziorożec w panice szarpał się i walczył. To była walka na śmierć i życie, która trwała wieczność. Nagle koziorożec wykonał desperacki ruch i zdołał uwolnić się z kłów lamparta, ale ucieczka miała swoją cenę. Stracił równowagę i runął w dół przepaści. Wyglądało to jak pewna śmierć, lecz szczęście mu sprzyjało. Na dole znajdowała się woda, która zamortyzowała upadek i uratowała mu życie. Lampart śnieżny pozostał na szczycie, oszołomiony, tracąc zdobycz po zaciętej walce. Tak właśnie działa natura, bezlitosna, ale zawsze pełna niespodzianek. W ostatniej scenie widzimy kolejnego koziorożca górskiego, który nie był wystarczająco ostrożny, aby zejść w bezpieczny sposób. Na początku zbliżył się do krawędzi przepaści z wielką uwagą, ale jeden błąd wystarczył, by zakończyć jego życie w tragiczny sposób. Spadł z ogromnej wysokości, a jego kości roztrzaskały się o skały. Zginął natychmiast. Gdyby wiedział, jak śmiertelny może być ten upadek, pewnie trzymałby się z dala od urwiska. Być może uciekał przed drapieżnikiem i nie miał wyboru. Tego nigdy się nie dowiemy. Tak czy inaczej, był to ostatni dzień życia tego koziorożca górskiego. Scena, która przypomina nam o bezlitosnej naturze. Dzik wspiął się na ten trudny teren i postanowił zejść w dół. Jednak wyróżniało go to, że był sprytny. Zastosował technikę, która zmniejszyła ryzyko upadku i utraty życia. Przepaść nie była tak głęboka jak te, które widzieliśmy w przypadku innych zwierząt, ale sposób, w jaki schodził, był spokojny i przemyślany, co pozwoliło mu w pełni zapanować nad sytuacją. Tak widzimy, że natura jest pełna niespodzianek, a jej surowość jest częścią praw życia. Każde stworzenie walczy o przetrwanie, a każda chwila niesie ze sobą nową lekcję. To koniec dzisiejszego wideo. Nie zapomnijcie subskrybować i włączyć powiadomienia, aby nie przegapić kolejnych przygód w dziczy.